A dzisiaj, kochani, porozmawiamy sobie o jednorożcach. Ale nie w tej magicznej, o nie, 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 w zbrodniczej odsłonie. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach trylogia z Isabel Fielding w roli głównej pióra Sary A. Denzil, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem FILIA, a na którą składają się trzy tomy: Morderczyni, żebym się nie pomyliła, Ktoś musi umrzeć i Czas na śmierć. I pewnie zastanawiacie się, co też miałam na myśli, mówiąc Wam na początku o jednorożcach. No już tłumaczę. Mianowicie miałam na myśli pewien popkulturowy koncept i kulturowy również, jakim są seryjne morderczynie. Ta historia zaczyna się od niepokojącej zbrodni. W pewien upalny sierpniowy dzień spotykają się dwie rodziny. Dorośli piją, rozmawiają, natomiast dzieciaki dokazują gdzieś w ogrodzie. Do chwili, gdy zalega cisza. Tamtego dnia w brutalny sposób zamordowano kilkuletnią Maisie, a o tę okrutną zbrodnię posądzono następne dziecko, najstarszą z towarzystwa, Isabel Fielding. Mija kilka lat, a historię Isabel pozna teraz pielęgniarka Lia. Lia, która zaczyna pracę w szpitalu psychiatrycznym. To właśnie w tym szpitalu przebywa dziewczyna. I czy to możliwe, że za tymi niewinnymi oczami kryje się prawdziwy potwór? I tak jak powiedziałam na początku, słuchajcie, seryjna morderczyni jest niczym ten jednorożec. Zarówno w popkulturze, jak i w rzeczywistości występuje sporadycznie. Chociaż w popkulturze przyznam Wam, że coraz częściej. Według statystyk, słuchajcie, w dużym zaokrągleniu seryjne morderczynie pośród seryjnych morderców, co i tak stanowi bardzo ograniczone środowisko, stanowią, słuchajcie, zaledwie około dziesięć procent. Ich motywacje natomiast również wydają się być zdecydowanie odmienne od tych, które popełniają seryjni mordercy mężczyźni. Istnieją jednak pośród tych wyjątków jeszcze inne wyjątki. I takim wyjątkiem jest właśnie postać wykreowana przez Sarah A. Denzil. Historia Isabel Fielding na samym początku oparta jest jedynie na domysłach, na jakichś przesłankach, no i również na niejasnych dość tłumaczeniach samej Isabel, która niewiele pamięta z tamtego dnia. Dziewczyna przyjmuje wersję, że nie pamięta z tamtych wydarzeń zbyt wiele. Ona swoje sekrety, słuchajcie, trzyma blisko, bliziutko, podobnie jak swoje brudne tajemnice i jak na psychopatkę przystało, potrafi rozgrywać każdego, kto podejdzie blisko lub za blisko. Prowadzi długą, wyrafinowaną, długodystansową grę, której wynik oczywiście zależy wyłącznie od niej. Trylogię Sary A. Denzil czytałam z zapartym tchem, poznając krok po kroku tajemnice, właśnie brudne sekrety samej Isabel. W ogóle powiem Wam, że autorka zadbała o odpowiedni entourage dla swojej postaci. Mamy tu szpital psychiatryczny, mamy domek na odludziu, mamy również ograniczone środowisko bardzo uprzywilejowanych ludzi. Dopracowała szczegóły w każdym calu, sprawiając, że poznawanie poszczególnych elementów tej zwyrodniałej historii no jest prawdziwą przyjemnością dla czytelnika. I od razu Wam powiem, że polecam Wam zaopatrzyć się we wszystkie trzy tomy, czytać je oczywiście po kolei, bo Isabel, jak to na współczesnego potwora i potwora w ludzkiej skórze w ogóle przystało, no ona jest legendą samą w sobie i pozostawia po sobie również dziedzictwo. Kochani, ta absolutnie mordercza trylogia do wygrania dla Was od wydawnictwa Filia. Pytanie konkursowe brzmi, która mroczna kobieca postać, zarówno z filmów, z seriali, z książek, z gier, z komiksów, do wyboru do koloru, jest według Was najciekawszą kobiecą, mroczną postacią i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca kwietnia, na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu podepnę w komentarzu pod filmem. Doskonałe, mordercze thrillery psychologiczne, świetna rozgrywka, doskonała główna bohaterka. Isabel Fielding trafia, słuchajcie, do takiego panteonu seryjnych morderców i psychopatów w literaturze właśnie. Absolutnie intrygująca postać i fascynująca historia snuta przez Sarah A. Denzil. Jestem ciekawa, czy już czytaliście te książki, czy sięgnęliście po tę trylogię i czy jesteście jej w ogóle ciekawi. Słuchajcie, ta historia jest absolutnie fantastyczna i tak jak powiedziałam, seryjne morderczynie to są jednak jednorożce. Chociaż w popkulturze są, ten motyw jest coraz częściej wykorzystywany, szczególnie właśnie w ostatnich latach, tak zauważyłam, bo pojawia się i w serialach, pojawia się właśnie w filmach. Jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie, czy też zauważyliście właśnie ten koncept, dawajcie mi koniecznie znać. O tej trylogii możecie sobie również poczytać na blogu Wielkiego Buka. Tam również znajdziecie kategorie, do których te książki pasują w Wielkobukowym Bingo. Wielkobukowe Bingo to jest wyzwanie czytelnicze, do którego możecie dołączyć w każdej chwili. Linki, plansze, instrukcje w opisie pod filmem. A my w takim razie widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj, kochani, jesteście, zapraszam Was na książki na wiosnę, do wyboru do koloru wiosenne zaczytanie polscy autorzy. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozgośćcie się i rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. No a jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!